Tą sprawą żyła cała Australia. Niestety do dzisiaj sprawa jest nierozwiązana. Kontynuacja zaginięcia Jane, Arny i Granta Beaumont. Jednak lata mijały, a śledztwo nie przynosiło żadnych rezultatów. W latach 70. pewna kobieta o imieniu Sue przypomniała sobie, że widziała pewnego mężczyznę kłócącego się z małą dziewczynką. Przypominał rysopis podejrzanego z poprzedniej części. A w 86 roku znaleziono trzy walizki, które były zapełnione artykułami na temat dzieci Beaumont. Początkowo sądzono, że należały do sprawcy, ale ustalono, że były własnością amatorskiego detektywa, który zmarł, a jego rodzina wyrzuciła te walizki. Obydwa tropy były mylne. Rodzice dzieci jeszcze przez wiele lat byli nękani fałszywymi informacjami na temat ich pociech. Matka dzieci zmarła w 2019 roku i nigdy nie dowiedziała się, co się stało z jej dziećmi. Przerażająca tajemnica pozostaje nierozwiązana, wzbudzając smutek i niepokój. Jeśli ta sprawa Cię zainteresowała, to napisz w komentarzu Liti, bo mam dla Ciebie prezent.